Co prawda chodzą dopiero do 8 klasy, ale już swoją odważną postawą pokazali, że nie każdy bohater musi nosić pelerynę. Paweł Długajczyk i Franek Szmyła to uczniowie klasy 8a Szkoły Podstawowej nr 11 imienia Jadwigi Królowej Polski w Mysłowicach. W połowie grudnia 2022 roku w rejonie rynku w Wesołej pomogli nieprzytomnemu mężczyźnie.
Polegało na pomocy starszemu mężczyźnie, który był poszkodowany. Najprawdopodobniej pod lekkim wpływem alkoholu mógł się wywrócić i rozciął sobie głowę. Z Frankiem, jak to zauważyliśmy, to od razu poszliśmy pomóc.
Mimo próśb o pomoc wśród dorosłych nikt nie był zainteresowany udzieleniem wsparcia. Dlatego sami ruszyli z pierwszą pomocą, po czym wezwali odpowiednie służby. Jak się okazuje, sprawnie wykorzystali wiedzę zdobytą na edukacji dla bezpieczeństwa.
Bardzo ważne. Można tym uratować komuś życie.
Pani Dorota Opalińska nas dobrze nauczyła pierwszej pomocy i jak dobrze rozmawiać z funkcjonariuszami.
Już przed świętami Bożego Narodzenia szkolna społeczność doceniła i nagrodziła postawę chłopaków. 3 stycznia 2023 roku do pochwał dołączył prezydent Mysłowic Dariusz Wójtowicz, który wręczył młodym bohaterom tablice gratulacyjne.
Takie czyny powinno się nagłaśniać, pokazywać, żeby to były takie chwile, które napawają do zadumy, zastanowieniem się nad tym, czy warto pomagać drugiemu człowiekowi. Człowiek bez drugiego człowieka nie jest nic warty.
Postawa nastolatków zasługuje na podziw i wzór do naśladowania nie tylko wśród rówieśników, ale i dorosłych. Oby jak najwięcej z nas brało z nich przykład.